Słuchajcie, generalnie spalanie tkanki tłuszczowej, tak? Ten temat tam poruszałem kiedyś. Niektórzy nie byli. No to teraz powiem, wspominałem też w polu o tym wszystkim, dobra. Słuchajcie, to jest tak.
Silnika komputerowy.
Mamy trzy etapy spalania tkanki tłuszczowej. Pierwszy etap, mobilizacja, czyli wyjście kwasów tłuszczowych i glicerolu z komórek tłuszczowych. Jest taki hormon HSL, o którym już wspominałem. HSL to jest lipaza hormonozależna, czyli co? Czyli zależy od hormonów. HSL, HSL, HSL. Mamy tą komórkę tłuszczową. To jest coś takiego. To jest komórka tłuszczowa. I w tej komórce tłuszczowej jest glicerol, cząsteczka glicerolu połączona z trzema kwasami tłuszczowymi. I tych tworów jest dużo. No i teraz, jeżeli mamy wysoki poziom HSL, no to ta HSL bierze taką piłę łańcuchową i tnie. Tnie te trójglicerydy, czyli ten glicerol i kwas tłuszczowy. Tnie te trójglicerydy na kwasy tłuszczowe, no i na glicerol, po czym one się wydostają tutaj, wiecie, tu, wszędzie są, tu na zewnątrz, tu, ok? Tutaj, ok? No i z glicerolu może powstać, proszę?
Gdzie Kornel? Kornel gdzie? Gdzie Kornel? Gdzie?
Tu, tutaj.
Tu. Tu.
Tutaj. I z tego glicerolu może powstać glukoza. A z kwasów tłuszczowych co może powstać? No nic nie może powstać. Trzeba je gdzieś transportować, ale powoli, powoli, powoli. Jak tutaj zrobić taki efekt, że mamy ten wysoki poziom HSL, bo to jest klucz. Musimy zadziałać owymi katecholaminami. Musimy podnieść ich poziom. Jak podnosimy poziom katecholamin, czyli adrenaliny i noradrenaliny?
Poprzez trening.
Mocnym treningiem o adaptacji beztlenowej.
Interwały.
Interwały, trening siłowy, tak samo, NMA. Ok? I teraz, moi drodzy, Aśka, nie pokazuj tam żadnej strzykawki. I teraz, moi drodzy, gdzie tutaj się kryje szkopuł i dlaczego na przykład, jak masz na imię? Chciałbym, żeby Kasia tutaj wyszła przed kamerę i się pokazała, ale na pewno się wstydzi. Dlaczego na przykład Kasia ma problem z tym, żeby spalić tkankę tłuszczową z okolicy ud, a na przykład, jak masz na imię? Arek. A na przykład Arek ma większy problem, żeby spalić tkankę tłuszczową z okolicy dolnych części brzucha. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ Kasia i Arek mają różnie rozłożone odpowiednie adrenoreceptory, czyli takie miejsca, gdzie adrenalina biegnie i się skleja. I taka jest tam wklejona. Ok? No bo są dwa rodzaje adrenoreceptorów.
Alfa oraz beta. Sylwetkowo uwzględniamy głównie receptory beta 1 oraz 2, adrenoreceptory beta 1 oraz 2, beta 1, beta 2 oraz alfa 1. Ok? Dwa rodzaje. Beta, alfa, beta, alfa, beta, alfa. Są też beta 3, beta 4, ale one są mniej ważne. No i moi drodzy, jeżeli w danym miejscu, czyli na przykład u Kasi, Kasia nie będzie miała problemu z tym, żeby plecki sobie fajne wyrzeźbić, nie? Jeżeli na pleckach Kasia ma dużo beta adrenoreceptorów, to wtedy, gdy tam adrenalinka się doczepi, ok, to rośnie poziom cyklicznego CAMP, tak? Przez to rośnie poziom tam HSL, czyli lipazy hormonozależnej i zajebiście Kasia pali tkankę tłuszczową w obrębie gdzieś tam pleców czy barków, tak? Tak. A jeżeli na przykład Kasia gdzieś tam na czwóreczkach ma sobie dużo alfa adrenoreceptorów, to mimo że tam adrenalinka się doczepi, to wcale CAMP nie rośnie, tylko maleje. I jest problem. Rozumiemy? Rozumiemy? <laughs> Nie, słuchajcie, dobra. No i okej, mamy teraz tu już ten glicerol i kwasy tłuszczowe. Tak jak powiedziałem, glicerol może być wykorzystywany na syntezę glukozy, ale kwasy tłuszczowe muszą być spalone w innym miejscu. Aby zostały spalone w innym miejscu, tam się muszą gdzieś jakoś dostać, przetransportować. Ok? I co transportuje kwasy tłuszczowe? Białko albumina, która powstaje w wątrobie. Ok? Albumina powstaje w wątrobie. No i co? Mamy tą albuminę i mamy te kwasy tłuszczowe. No to albumina mówi do kwasów tłuszczowych. Chodź tu, chodź tu, kochanie, chodź, chodź, za rączkę ci poprowadzę, nie? I teraz co? No przydałoby się dobre krążenie krwi. Żeby tam wskoczyć do tej łodzi, a ta łódź płynie sobie przez krążenie krwi i dostaje się w odpowiednie miejsca. No i teraz, jeżeli Kasia będzie miała krążenie krwi dobre w obrębie gdzieś tam pleców, to tam znowu będzie miała większą możliwość spalania tkanki tłuszczowej. Ale jeżeli w obrębie bioder, czwórek, dwójek będzie problem z krążeniem krwi, no to możliwość spalania tkanki tłuszczowej jest tam mniejsza. Jest po prostu trudniej spalić tam tłuszcz. Tamten tłuszcz to jest tłuszcz oporny. A na przykład Arek, dla Arka to będzie dolna część brzucha, tak? Jak polepszyć krążenie krwi?
W tym świecie kulturystyki, wiecie, bardziej zaawansowanej, w świecie gości, którzy ważą po 120 kg przy 7% tkanki tłuszczowej, krążenie krwi polepszają hormony tarczycy. No i tak jak wiemy, no jedzeniem i dietą te hormony tarczycy możemy podwyższyć do odpowiednich poziomów, ale gdzieś tam jeszcze z zewnątrz, wiecie, do takich poziomów można. Więc niektórzy po prostu suplementują się takimi hormonami, żeby krążenie krwi sobie poprawić, tak? Ale to jest wiecie, to jest coś, co teraz nie zahaczamy, bo tutaj jesteśmy na takim naturalnym zgromadzeniu. No więc okej. Pierwsza rzecz, żeby mieć dobre krążenie krwi, nie możemy obniżać poziomu hormonów tarczycy, czyli raczej nie skrajne low carby, ok? I druga rzecz, krążenie krwi bardzo poprawia wysiłek aerobowy, cardio. Prosta rzecz, nie? Trzeci tutaj, słuchajcie, etap. Aśka, nie rób tutaj zdjęć, bo czuję się, jakbyś była paparazzi.
Nie jestem paparazzi.
Trzeci etap. Mamy już tak w tym krążeniu krwi. Mieliśmy białko albuminkę pod pachę, tak, z kwasem tłuszczowym do łodzi. Łódź płynie przez no, w układzie krążenia. I gdzie dopływa? Dopływa do mitochondriów. Mitochondriów albo do wątroby. Różnie. Tam może być odłożona. Trójglicerydy też możemy odłożyć, kwasy tłuszczowe też możemy odłożyć w mięśniach, ale tak naprawdę najważniejsze jest to dla nas, by tam zostały zutylizowane, tak? Czyli spalone, żebyśmy z nich sobie pozyskali energię. Jak to zrobić, żeby spalić kwasy tłuszczowe w mięśniach? No generalnie wykonać wysiłek i na bieżąco pozyskać z nich energię. Jaki to jest w ogóle proces, te palenie, utlenianie? To jest katabolizm czy anabolizm? Katabolizm oczywiście. Czyli co? Większe składniki na mniejsze i dodatkowo mamy energię podczas wykonywanego ćwiczenia.
Ale najpierw glikogen.
Proszę?
Najpierw glikogen, później kwasy tłuszczowe.
No teoretycznie...
No glikogenu się nie wypali, ale tego musi być minimalna ilość, żeby zacząć się bawić z kwasami.
Oczywiście, że tak, nie?